Prosty łańcuch na choinkę z bibuły. Odcinamy kawałki bibuły o szerokości dwóch centymetrów. Końce pasków sklejamy prostopadle do siebie. Przekładamy bibułę na przemian. Na końcu ponownie sklejamy paski ze sobą. Jeżeli jeden jest dłuższy, to go odcinamy. Żeby stworzyć dłuższy łańcuch, doklejamy kolejne kawałki bibuły. Łańcuchy można też ze sobą łączyć. Gotowy łańcuch wieszamy na choince. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj lub odwiedź naszą stronę. Zapraszamy też na Facebooka.